W ogóle chciałem powiedzieć, że głosowałem na ciebie. Wiesz dlaczego? Możemy poznać Pawła Tanajno, działacza wolnościowego, antysystemowego i który startuje z list Kukiz 15, z miejsca drugiego w Warszawie.
Oj, teraz już lepiej. Startuję jako reprezentant, uwaga, demokracji bezpośredniej. List jedynego wolnościowego ruchu w Polsce, który gromadzi się wokół Pawła Kukiza.
W takim razie czym jest demokracja bezpośrednia? Bo to jest genialny, genialny model.
Demokracja bezpośrednia jest niczym innym jak wolnym rynkiem przeniesionym na sferę polityczną. W XXI wieku mówimy o demokracji bezpośredniej wtedy, kiedy suweren, naród, obywatele mogą, to jest słowo klucz, mogą, ale nie muszą, ale mogą, jeśli chcą, wypowiedzieć się w sposób nadrzędny wobec trójpodziału władz.
Suweren powiedział sobie, że chcą 1000 plus.
Jeżeli monarcha jest taki mądry, to dlaczego monarcha nie może decydować o tym,